Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie. Marek z tej strony, Adi, Stowarzyszenie Śląska Grupa. Słuchajcie, jest 21 grudzień, a my jedziemy załadowani pod sam dach, jak widzicie, do domu samotnej matki w Zabrzu. To jest ten dom, na który organizowaliśmy zrzutkę, na który były licytacje. Także jedziemy przekazać dary. Zostańcie z nami, dojedzie jeszcze Marcin. Drugim samochodem dojedzie Ziemek, bo no wszystkiego niestety nie udało nam się załadować. No i tyle. Widzimy się już, myślę, na miejscu. Dobra, my już dojechaliśmy. Pewnie kojarzycie ten budynek, byliśmy tutaj w zeszłym roku. Ale jeszcze nie idziemy, czekamy na resztę ekipy. Jeszcze Ziemek przyjedzie, Marcin przyjedzie, Armin chyba ma przyjechać. To dobrze, bo mamy co rozładowywać. I tak jak wspomniałem, jeszcze dwa samochody towaru mają. Czekamy. Umówiliśmy się na 10, no jak zwykle przed czasem 9:30. Przynajmniej będzie o czym pogadać. Dobra, patrzcie, kto przyjechał.
Au. A ty na mnie pokazujesz, myślę, że ktoś jedzie teraz.
<laughs> On jest zmęczony całym tygodniem pracy. Czekamy jeszcze na Ziemka. Gdzie jest Ziemek? Gdzie jest Ziemek? I znowu ta kamera. Dobra, jesteśmy, idę się przywitać, no ale czekamy jeszcze na resztę. Tam krasnala. Dobra, o, patrzcie, akurat przyjechał Ziemek z solą, siedzi trochę, nie? <laughs>
A, siadło mu auto, siadło.
No, my już tam rozładowaliśmy to. Nie będziemy nagrywać w środku, bo też sobie tego jakby panie nie życzą i jesteśmy tego świadomi.
Dzień dobry, bo się nie przywitałem.
Nie przywitałem. Ziemguś, tutaj tyłem pod trójeczkę się podstawisz, co?
Tam idzie tak kurde, sól przyjechał, tak siedzi.
A co przywiozłeś? Pokaż, co masz.
Sól w tabletkach.
W tabletkach? Nie ma bagażniku, wszystko ma tu?
Wszystko jest
No to trochę tych worków mamy, także dobrze, że przyjechało wsparcie, to będziemy zaraz nosić, słuchajcie. No. Kto się zmęczył? Żaden. Co to do nas?
Wszyscy forma.
Jak my z łopatami chodzimy po lesie.
Wszyscy forma.
Wszyscy forma. Jutro kopiemy, czekamy jeszcze Tutaj na panią, żeby to wrzucić do garażu i będziemy się zbierać. Sobota jest, przed świętami trzeba się szykować. Na jutrzejsze kopanie. No i mamy to, słuchajcie. Udało nam się wszystko dostarczyć. Myślę, że na pewno pani Sabina, z którą tutaj rozmawiałem, będzie się z nami w przyszłym tygodniu kontaktować jeszcze. Podziękowania dostaliśmy, za które bardzo dziękujemy. Chcemy podziękować Wam za to, że udało dzięki Wam się nam uzbierać taką kwotę pieniędzy. Zrobiliśmy fajne zakupy. Jak już słyszeliśmy, na pewno wszystko się przyda, słodycze. I tyle. I tak to minęło nasze przedświąteczna sobota. Co masz? Podziękowania. Ja też dostałem, ale to ważne są, że na stowarzyszenie. Fajnie, dzięki, że byliście z nami, dzięki, że nam pomogliście. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku powtórzymy taką akcję. I co nam pozostaje? Pożegnać się.
Jadymy tu.
Ponownie życzyć Wam wesołych świąt, bo nie wiem, czy zdążymy wyemitować ten film przed świętami, ale mamy nadzieję, że tak.
Zdrowych, wesołych świąt.
A jutro idziemy kopać. Idziemy kopać, jeszcze się spotkać z wszystkimi. Także dzięki, że byliście z nami. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję, to poszerza nasze zasięgi. I widzimy się na kolejnym filmie. Buziaki, trzymajcie się, hej. Jadymy Durś.
Hej!